Inny most. Torunianie dla bydgoszczan. Fragmenty powieści Jerzego Sulimy-Kamińskiego Most Królowej Jadwigi czyta
Paweł Paszta, dyrektor artystyczny Teatru imienia Wilama Horzycy w Toruniu. Do szkoły trafiłem prosto z marszu. Akurat dzwoniło, kiedy dotarłem do drzwi kancelarii. Gmach dudnił od partyzanckich oficerek, co żyło waliło do klas. W kancelarii pytali mnie, czy mam jakąś legitymację. Przypomniałem sobie o legitymacji ZWM-u. To mam. Sekretarka pokręciła nosem. Tu nie ma fotografii, w ogóle co to jest? Poszła z papierkiem do gabinetu dyrektora, trochę tam pobyła. Wyjątkowo i na razie uwzględnimy, powiedziała. Musisz jednak postarać się o coś prawdziwego. Klasa z kursem wstępnym była na parterze, w tym samym korytarzu co kancelaria. Stanąłem pode drzwiami, wcale nie taki pewny, że zapukam i wejdę. Słyszałem zza drzwi głos nauczyciela. Coś tam mówił, prawie jak wierszem. Od dziedzińca wiatr nawiewał do gmachu wonie swobody i wiosny. Ode brdy pachniało dziegciem berlinek oraz rześkim chłodem wodnego szlaku. Kasztany szemrały kusząco. Po kiego, myślałem, wsadzać łeb w pętlę? Już prawie miałem zrobić w tył zwrot, gdy zza drzwi buchnął gromki śmiech. Klasa zrywała boki i tupała jak na szportplacu. Co oni tam za wyce sobie, zaciekawiło mnie. Moja ręka wywarła nacisk na klamkę i ja za tą ręką wszedłem do klasy. Prawdę mówiąc, wcale nie miałem zamiaru wchodzić, przeciwnie, ciągnęło mnie w drugą stronę. Na podium stał porucznik magister z wojskowym płaszczem na ramionach, z otwartą książką w ręku. On też się śmiał, nie wiadomo z czego. Podałem mu kartkę z kancelarii. Klasa uspokoiła się. Sami partyzanci, lorbasy pod wąsem, tyczkowaci. Trochę chucherlaków nieopierzonych, zbierani na niedopary z całego miasta. Siedziało to na parkowych ławkach, ciasno upchane. Gapili się we mnie. Nie powiem, że przyjaźnie. Porucznik magister położył rękę na moim ramieniu i przedstawił klasie pełnym imieniem i nazwiskiem. Ktoś zagwizdał na palcach, wielu poczęło tupać, a wszystkich rozbawiłem swoją osobą. Magister nie próbował ich uciszyć. Przerabiamy zemstę, może wiesz, kto napisał zemstę. Zagłębiłem się w sobie. Zemsta. Co za paskudne słowo. Tylko ktoś nienawidzący ludzi mógł napisać zemstę. Jakiś wyrzutek spod ciemnej gwiazdy. Hitler? Bąknąłem niepewnie. To był wystrzał z katiuszy. Chłopaki trzymali się za brzuchy, poszturchiwali jeden drugiego. Ryk, tupanie, a ja czułem to, paliłem się. Policzki stanęły w płomieniach, rzęsy, brwi. Pewny byłem, spalą się, jak prosie będę wyglądał, bez rzęs. I co powie na to mała Melechówna? A ktoś, jakiś podłużny dryblas spod ściany, wskoczył na ławkę, przykucnął i począł się walić pięściami po kolanach. Nie wytrzymam, krztusił się, skonam ze śmichu. Kiedy tak wydziwiał, jego twarz składała się z gęby wyszczerzonej od ucha do ucha i z zębów zakopconych nikotyną. Oczu nie miał, oczy wstąpiły mu do czaszki.
Tylko ta bulwa z dziurkami wystawała z pomiędzy napuchłych policzków. Małpa. Prawdziwa małpa, stary, przeżyty szympans. Jak tak, pomyślałem, to co ja tu mam do roboty? Już wykręcałem się napięcie. Czy ja muszę tutaj być? Ale porucznik profesor przytrzymał mnie za zszywki. Kałdan, krzyknął, zejdź z ławki i zachowuj się jak człowiek. Do wczoraj sam nie wiedziałeś, że zemstę napisał Fredro. I Kałdan potulnie usiadł, przejechał palcami po twarzy, przejrzał. Ja, to też, ale prawda. Już nie był szympansem, upodobnił się do człowieka, mimo iż ciągle jeszcze drgały mu policzki i wycierał łzy rękawem. Wyglądał jak ktoś, kto napił się barszczu z uszkami. Taki czerwony, w sposób bardzo nieprzyjemny. I dlatego, że tak buraczkowato wyglądał, nie wytrzymałem i palnąłem. Nie mówi się ja, tylko tak. Partyzanci przycichli. Coś im się nie zgadzało i kto ja jestem, że ich poprawiam? Co za bzdury. Każdy tu mówi ja i wszyscy się rozumieją, wiedzą, co który istny chce powiedzieć. To skandal, taka frechowność. Tyle wyczytałem z tej złej ciszy, jaka zapadła po moim wystąpieniu. Było mi przyjemnie. Dałem im nauczkę. Nawet to, co powiedział pan porucznik magister, nie popsuło mi humoru. Słuszność leży bezwzględnie po mojej stronie, jednak nie wolno tu nikogo obrażać. Po to jesteśmy w szkole, abyśmy powolutku, krok za kroczkiem, uczyli się poprawnej mowy. Mamy na to 4 lata z okładem. Na przyszłość powinienem zostawić to jemu, on jest od polskiego, a ja skąd się właściwie wziąłem? Czy z Warszawy? Że mam taki wyczulony słuch? Z Bydgoszczy, powiedziałem.
Pomysł i adaptacja Łukasz Ignasiński. Zrealizowano w Polskim Radiu PIK.